Chciałbym się zmęczyć od bycia silnym i zasnąć pod twoim sercem. Potrzebuję miłości. To zły powód, żeby z tobą być. Uważaj. Chłopcy lubią bawić się ogniem. Ich ciała to stosy, na których zasypiasz. To stosy, na których zasypiasz. To stosy, na których zasypiasz. Święta Joanna, ulubiona dziewczynka Boga. On także jest chłopcem, chciałby tylko podotykać i patrzeć, jak twoje długie włosy zapalają się od sukienki. I patrzeć, jak twoje długie włosy zapalają się od sukienki. Już się ciebie nie boję. Matka opowiadała mi o was i chłopcach, którzy nie słuchali matek. Wchodzili w kobiety. Tam był najczęściej las i wszędzie rozkopana ziemia. Mali odkrywcy, to co znaleźli, wybuchało w rękach. Wyrywało im palce, czasem nawet robiło dziury w brzuchach. Matka mówiła, że ty też, ale wiem, że to nieprawda. Bo jesteś ciepła i czysta. Tobie wojna już się skończyła, a piekło jest mniejsze od mojego. Twoje piekło jest mniejsze od mojego.